Na pewno walki od samego początku do ostatniej sekundy, o każdą piłkę, o każdy centymetr boiska, ponieważ gra w reprezentacji z orzełkiem na piersi to jest coś niesamowitego i postaramy się w każdym meczu dać z siebie wszystko i zwyciężyć po prostu jak najwięcej spotkań, pokazać, na co nas stać i żeby kibice byli z nas dumni. Jeszcze z 2 lata temu nie sądziłem, że się tutaj znajdę, a tak jak już mówiłem, ta ciężka praca zaowocowała tym i jestem też, można powiedzieć, troszeczkę zestresowany, ale staram się to przekuć w dobre i pozytywne emocje i w każdym meczu będę dawał z siebie wszystko. Pozytywne nastawienie, wiara w siebie i wiara w to, że możemy pokonać drużyny, zaczynając od Austrii, czyli tego pierwszego, najważniejszego dla nas meczu. Mam nadzieję, że poukładamy wszystko, naszą obronę i nasz atak i po prostu uda nam się wygrać. Jest tam dużo zawodników i w Białorusi, i w Austrii, i u Niemców. Zawodnicy z wyższej półki, ale u nas też jest kilku doświadczonych chłopaków, którzy dają właśnie przykład tej młodzieży, czyli tak jak mi. Dużo się od nich uczę i mam nadzieję, że pokażemy się z dobrej strony i uda nam się wygrać. Uważam, że wypoczynek, regeneracja, przygotowanie do każdego meczu pod względem fizycznym i taktycznym. Myślę, że to są te najważniejsze czynniki.